Cześć Wam wszystkim, witam Was oczywiście w kolejnym odcinku z Movie Star Planet. Wczoraj i dzisiaj, przed chwilą wyszłam na Movie Star Planet i sobie pomyślałam, dobra, nagram już te prezenty, no bo wczoraj napisałam status, że planuję nagrać prezenty i że można dawać i każdy zostanie pozdrowiony w odcinku. Tylko obawiam się rzeczy, obawiam się bardzo, że właśnie będą same właśnie takie rzeczy jak Free Dolphins, czy właśnie takie koszulki za jeden Starkions. Nie wysyłajcie mi właśnie takich rzeczy jak właśnie takie koszulki, czy Free Dolphins, no bo naprawdę takie coś naprawdę nie chcę, bo mogę sobie to kupić, naprawdę mogę sobie tego tysiące kupić, a naprawdę nie, no potem je odpiszę, na odcinku nie będę na razie z nikim pisać. No tak. Więc patrzcie, planuję odcinek, no i tak w tym stylu. No i tak, dostałam raz, dwa, trzy, cztery, pięć prezentów. Mam nadzieję, że to właśnie nie będą delfiny, czy właśnie takie koszulki. Dobra, napisała mi, że... Dobra. Więc zaczynamy otwierać prezenty. Mam nadzieję, że będą w miarę fajne i że to nie będą delfiny. I no właśnie. Dobra, proszę. I Anika, proszę. World map do pokoju, spoko. I Teddy. No właśnie miałam pozdrowić, dobra, o, taka koszulka właśnie, te koszulki są proste, więc pozdrawiam Anika 9. Pozdrawiam, halo. I pozdrawiam Teddy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. No. Tak, nagrywam. O, też mi dała prezent. Tak, nagrywam. Jezu, jak piszę, że nagrywam, no to chyba nagrywam, tak? Taka lala. Pozdrawiam. Taka lala. Coś. Halo, mogę zobaczyć, co to za prezent? Halo, nie widziałam prezentu. Tak, jesteś na odcinku. Tak.
Jesteś na odcinku, spoko. Dobra, halo. Hej YouTube, no, pozdrawiam właśnie Olena, serduszko XD. Zobaczymy sobie właśnie, co otrzymaliśmy od takiej lali. O, dziękuję bardzo, zawsze chciałam mieć takie wąsy kocie. Dobra, i teraz Sesja z dwoma S, też bardzo pozdrawiam. I ona mi dała muchę, <laughs> którą już mam, ale tak ci dziękuję. I tak ci dziękuję. Okej, podładowałam. I taka lala mi też wysłała. Czemu? O, <laughs> fajny właśnie taki gotyk. No spoko, spoko, fajnie. Bardzo pozdrawiam taka lala, no bo nawet spoko. I Eleonora napisała, że jakąś czapkę mi wysłała. Zobaczymy. Nie no, chyba jest spoko. Spoko czapka. Jest spoko. I napisała mi jeszcze, że mi dała prezent, więc sobie go też obejrzymy. O, czarny. <laughs> Czarny to mój... Czemu czerwono-biały jest? O, wysłała mi właśnie czarne włosy. Spoko. Jak ktoś mi w ogóle włosy wysyła. Bardzo dziękuję za prezenty. Dziękuję wszystkim za każde prezenty. No i jakoś się tam może potem w jakieś tam rzeczy ubiorę. Halo. Kurde, jak ja nienawidzę lagów, <laughs> już to chyba kiedyś mówiłam. Może sobie coś postawię tutaj, właśnie tak. Jak już mówiłam, to muchę mam... Gdzie ja mam tą muchę? Chyba w kuchni. Nie, myszę mam w kuchni. Dobra, chyba gdzieś miałam tą muchę lub nie miałam. Ale no, kupiłam na pewno tą muchę, bo wiem. Ale może nie dałam. Dobra, więc ktoś jeszcze da prezenty? Dobra, kurde, <laughs> nagrywam prezenty. Czekajcie chwilkę. Dobra, spoko. Ona mi tutaj ciągle pisze, że ma jakiś konkurs, więc pozdrawiam Sweet Mini 12 i zobaczymy sobie ten jej konkurs. I chciałam Wam powiedzieć, że jakbyście chcieli nagrywać, to możecie mi napisać właśnie na moim koncie z Movie Star Planet. Ja Wam podam Skype'a i w ogóle konkurs. Zobaczymy sobie ten konkurs. Opłaca Wam się najpomóc prezent, mniejsza gra. Aha, <laughs> czekajcie, opłaca Wam się konkurs. Najpomóc prezent. Pozdro, 3 prezenty.
Serio nagrywasz? Kurde, no jak piszę, że nagrywam, no to nagrywam. Więc nie musisz mi pisać. Tak. Zobaczysz sobie sama w odcinku, no kurde, no. Jak piszę już 100 razy, że tak nagrywam, no to nie musisz mi pisać serio nagrywasz? Serio, ale serio nagrywasz? Ale co w pomoc? Dobra, dam ci lowit. Niech będzie ci. Chyba pomogę w następnym levelu. Już cię pozdrowiłam. Napiszę. Już pozdrowiłam cię. Kurczę, no konkurs, no konkurs. Dobrze. Więc co teraz jeszcze porobimy? Zobaczymy jeszcze, czy są jeszcze jakieś prezenty, ale <laughs> chyba jednak nie. Halo. Hej. Hej. Chociaż to jest jej status. O, nikt nie dał prezentów. Nie. Dobra, to. Jak widzicie, mam dość mało, ale bym sobie kupiła te kocie uszy. Albo, ale ja zbieram na to i na to. Na to w sumie nie. Więc nie wiem, możecie mi pomóc, możecie mi kupywać, jak macie dużo pieniędzy, jak jesteście VIP, to też możecie, bo VIPy naprawdę dużo dostają, wiem to, bo no. Dobrze, zobaczymy sobie, czy można się coś fajnego ubrać właśnie w te rzeczy, które dostałam. Nie wiem, czy chyba te czarne włosy raczej nie. Raczej nie ubiorę. Dobra. Ubiorę się taka cała na emo. <laughs> Ubiorę się taka emo, nie? Dobra, ubiorę się taka cała na emo. Mam takie czarne włosy. Ale mam też... Dobra, te włosy bardziej mi pasują do takiego emo, rozumiecie? Emo lak, emo look. O, takie coś. <laughs> Dobra, nie, ale to mi się akurat nie podoba. Może ta... Dobrze, kochani, ja już myślę, że kończę ten odcinek. Do zobaczenia. Mam nadzieję, że ten odcinek był w miarę okej. Wam się spodobał, możecie mi wysyłać. Ja otworzę na odcinku. No więc do zobaczenia. Ja się w to przebiorę. No i pa pa!